Hej wszystkim, witajcie na moim kanale, ja jestem Book Girl i dzisiaj przychodzę do Was z bookhaulem. Mam sześć książek i te książki dostałam, czy tam kupiłam w grudniu. Jedna mi przyszła na początku stycznia, więc no, zapraszam do oglądania. Pierwszą książką y, są to Laleczki Marcina Halskiego. Ja dostałam tą książkę w ramach współpracy, takiej recenzji, czegoś w tym stylu. Yy, okładka mi się bardzo podoba. Yy, jakby nie wiem, o czym opowiada ta książka, ale no, sądząc po tytule, jest coś o laleczkach? Nie wiem. Drugą książką jest to książka Opowieści z Narnii, część druga, czyli książę Kaspian. Ja planuję robić reread, reread pierwszego tomu, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa. Tak to chyba szło. I no, pamiętam, że bardzo pierwszy tom mi się podobał, więc planowałam tak przedłużyć tą serię. Tutaj Wam mogę bardziej wytłumaczyć, o co w tej serii chodzi. Jak ktoś nie czytał, to jak ktoś nie czytał, to po prostu chodzi w tej serii o to, że, znaczy tutaj w pierwszej części bardziej, że czwórka dzieci znajduje szafę starą, która jest przejściem do magicznego świata, krainy, coś w tym stylu. Trzecią książką jest to książka Lista życzeń Devney Perry. Dostałam tą książkę na święta. To opowiada o tym, że brat umiera i siostra tego brata znajduje jego listę, którą sobie obiecał, że zrobi. Teraz ta siostra postanowiła, że wykona tą listę wykonaną przez jej brata. Czwartą książką jest to Miasto Schodów Robert Jackson Bennett. Kupiłam ją w Biedronce, przekonała mnie okładka, kosztowała tylko dziesięć złotych. I tutaj nie wiem, o co chodzi też. Nie wiem, ale chcę ją przeczytać, bo no jednak okładka mi się bardzo podoba. Jest to tom pierwszy, tylko że nie mogę znaleźć dro- y, tomu drugiego. Y, próbowałam na Empiku, nie ma, więc no nie będę kontynuować tej serii.
No albo po prostu znajdę, albo po prostu nie, bo mi się nie spodoba lub po prostu nie znajdę drugiego tomu. Przedostatnią książką jest to Dziewczyna, która kochała Toma Gordona Stephena Kinga. Ja tą książkę dostałam od kogoś na Wigilię klasową, więc dziękuję. Ale jeszcze nie czytałam, to jest moja pierwsza książka Stephena Kinga, więc się bardzo cieszę. I tylko też mnie tu drażni, że ona ma białe kartki. W kamerze chyba tego nie widać, ale na żywo to ona ma białe kartki. To takie trochę męczące jest, no ale to też chciałabym przeczytać. Ostatnią książką jest to Woła mnie ciemność Agaty Suchockiej. Tylko że też y, ta książka zawiera podobno fragmenty y, nieodpowie- nieodpowiednie dla osób niepełnoletnich, więc ja się z moją mamą tak umówiłyśmy, że najpierw to moja mama przeczyta i oceni, czy ta książka jest odpowiednia teraz dla mnie, czy muszę ją z nią poczekać do kiedyś tam. A więc to koniec tego filmiku i widzimy się w następnym filmiku i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Widzimy się w następnym filmiku. Pa!